Cześć, dzisiaj z Mateuszem chcielibyśmy Wam pokazać coś nawet ciekawego, czyli dwie skrajności. Jeden z najlżejszych karabinków na świecie, a przynajmniej najlżejszy, jaki teraz mamy w ofercie.
Na moje oko pół kilo, ale zobaczymy zaraz.
No to bic, bicki takie masz silne, to może i pół kilo. Zobaczymy, o ile przekłamuje Twoja waga. dwa dwieście. sześć. No tak wytarowana jest, wytarowana i to naprawdę czuć.
Pistolety bywają cięższe.
To oczywiście jest za sprawą e, ołówkowej pencil, tak zwanej lufy, e, karbonowego łoża, ale ogólnie jeszcze odelżony zamek tam jest, z tego co pamiętam.
No dwa dwieście wychodzi.
No i naprawdę czuć, czuć mega różnicę.
Z drugiej strony znany i lubiany bądź nielubiany, co kto woli, H K M R dwa dwa trzy czy H K czterysta szesnaście w tej wojskowej wersji. I tak, on jest znany jako karabinek dosyć cięższy, ale nie wiem, czy jesteście świadomi, że bardzo podobny rozmiarowo karabinek A R piętnaście może być ponad kilogram cięższy.
Tak, także tym razem przedstawiamy Wam prawdziwą, realną wagę karabinków, prawdziwe ważenie.
To jest prawdziwe ważenie broni w internecie, a nie tak jak pokazują inni bez wagi, tylko no nieważne.
Tak, a nie tak. <laughs> Tak. Także dzisiaj, dzisiaj zważyliśmy dwa karabinki.
<laughs>
Trzymajcie się, pozdrawiamy i zapraszamy do Elbląga.
Do zobaczenia.